Cześć, tu Drewniak i Monika.
Ja jestem Miłosz Drewniak.
A ja Monika Siembida.
Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył życzeń prywatnych, pisanych w stylu półformalnym.
Życzenia prywatne, półformalne to życzenia pisane do kogoś, z kim nie jesteśmy na ty, ale też nie łączy nas relacja hierarchiczna. Mogą być one pisane do starszej sąsiadki, do znajomej naszych rodziców albo do nauczyciela, z którym jesteśmy zaprzyjaźnieni, z którym mamy bliższą relację.
No właśnie, dzisiaj, kiedy publikujemy ten odcinek, czyli czternastego października, obchodzimy w Polsce Dzień Komisji Edukacji Narodowej, potocznie nazywany Dniem Nauczyciela. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak napisać życzenia nauczycielowi z tej okazji.
Zaczynamy!
Dla tych, którzy mają problem z liczeniem słów, oznaczyliśmy numerami poszczególne elementy, które na egzaminie definiowane są jako słowo.
Warszawa, czternastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pani Joanno, z okazji Dnia Nauczyciela życzę Pani dużo zdrowia, energii, cierpliwości oraz mnóstwa pomysłów na lekcjach języka polskiego. Niech każdy dzień w pracy będzie dla Pani przyjemnością. Olga Staszenko.
O czym należy pamiętać, pisząc życzenia? W prawym górnym rogu powinny znaleźć się miejsce i data. Zwróćcie uwagę, że odliczamy tutaj dwa słowa.
Następnie powinien pojawić się zwrot do adresata. W przykładzie mamy Pani Joanno. Często uczniowie bądź zdający na egzaminie piszą Szanowna Pani Joanno. Tak nie należy pisać. Jest to pomieszanie stylu formalnego z półformalnym. Wystarczy, pisząc tekst do zaprzyjaźnionego nauczyciela, napisać Pani Joanno, Panie Miłoszu. Kolejna rzecz. Pamiętajcie o wołaczu, czyli nasi uczniowie albo zdający na egzaminie często piszą Pan Miłosz, Pani Monika, Pani Jolanta. To jest oczywiście niepoprawne. Jak powinna pisać? Pani Miłoszu, Pani Moniko, Pani Jolanto, Pani Joanno.
W treści właściwej życzeń piszemy, z jakiej okazji je składamy oraz czego życzymy.
No właśnie. Życzymy kogo, czego. Tutaj używacie dopełniacza. Zatem życzymy szczęścia, zdrowia, uśmiechu każdego dnia, spełnienia marzeń i tak dalej.
Życzenia powinien wieńczyć podpis, który umieszczamy w prawym dolnym rogu.
W przykładzie, który Wam zaprezentowaliśmy, były tradycyjne życzenia. Jednak nasza codzienność to maile. Więc jak napisać życzenia podczas egzaminu, gdy w poleceniu zostanie doprecyzowane, że powinien być to tekst wysyłany mailem?
Jak możecie zauważyć, różnica tkwi tylko w układzie graficznym tekstu. Po pierwsze, nie ma potrzeby pisania daty, ponieważ w mailu informacja o niej pojawia się automatycznie. Po drugie, nagłówek tekstu i podpis znajdują się po lewej stronie, a nie na środku. Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się przydał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Jeśli natomiast jesteście nowi na naszym kanale, zachęcamy do zostawienia subskrypcji i obejrzenia innych naszych materiałów dotyczących egzaminu B jeden. Owocnej nauki!